Tygodniowe przesłanie księżyca dla wszystkich znaków zodiaku. Od szóstego maja do dwunastego maja. Część pierwsza. Od barana do panny. Baran. Pełnia księżyca w baranie. Zbliża się ognisty punkt kulminacyjny. Czas sprawdzić, czy byłeś trochę za bardzo skupiony na ja. Trwa przeciąganie liny między tym, czego chcesz, a tym, czego chce ktoś inny, ale będziesz musiał trochę poczekać, aby zobaczyć, co będzie dalej. Czekając, żądaj sobie pytanie, czy podchodzisz do tej sytuacji z taką wrażliwością, jak mogłeś. Jeśli w głębi duszy wiesz, że byłeś trochę pochopny lub szorstki, poszedłeś zbyt szybko lub przekroczyłeś granice, to zaakceptuj, że na pewnym poziomie sam stworzyłeś tę sytuację, co oznacza, że możesz znaleźć z niej wyjście. Kiedy pojawi się ta karta, nadchodzi szczyt i może być ognisty. Dodatkowe znaczenia dla tej karty. Bycie asertywnym jest dobre, po prostu nie przesadź i nie znęcaj się nad nikim. Jeśli jesteś w napiętej sytuacji, medytuj o drodze do pokoju. Nie bądź dzieckiem! Przepraszam, ale to może być problem. Musisz doświadczać więcej zabawy. Byk. Pełnia księżyca w Koziorożcu. Zbliża się koniec trudnego cyklu. Jak ciężko jesteś gotów pracować na to, czego chcesz. Ta karta przypomina, że wysiłek jest wymagany. Gdy pojawi się ta karta, problemy z pracą mogą wkrótce dojść do szczytu. Jeśli zastanawiasz się, czy powinieneś pozostać w pracy, czy odejść, ta karta może być mocnym znakiem do wyjścia. Przewidywany jest koniec trudnego czasu. Ta karta zawiera również prośbę o rozważenie, jak bardzo jesteś ambitny i czy jesteś gotów zrobić wszystko, aby spełnić swoje zawodowe marzenia, nie będąc bezwzględnym. W przypadku pytania miłosnego ta karta może być wezwaniem do stawienia czoła rzeczywistości. Niezależnie od sytuacji, o którą pytasz, sporządzenie planu pomoże. Jeśli twoje życie osobiste jest niespokojne, nadaj mu wyższy priorytet. Dodatkowe znaczenie dla tej karty. Profesjonalny projekt może się teraz kończyć. Przyznaj, jeśli byłeś zbyt uparty lub zatwardziały. Znajdź równowagę między swoim życiem osobistym a życiem prywatnym. Czas przestać bać się najgorszego. Bliźnięta. Super księżyc! Emocje rosną.
Ta karta sugeruje, że odpowiedź na to, o co pytasz, jest tak wielka jak srebrzysty księżyc w pełni na tle aksamitnego nocnego nieba. Jeśli zastanawiasz się, jaki sukces odniesie coś, na przykład praca lub związek, odpowiedź brzmi – bardzo. Mówiąc potocznym językiem, odpowiedzią na twoje pytanie może być to, że masz je pod nosem. Ta karta dotyczy bycia większym niż życie, bycia wyjątkowym i tryskającym energią, do której możesz się dostroić i z którą możesz pracować. Możesz spodziewać się wielu dobrych rzeczy i pozytywnego wyniku, gdy pojawi się ta karta, ale może się okazać, że jest też wiele emocji, z którymi musisz się uporać. Istnieje również poczucie, że możliwości związane z tym, o co pytasz, nie pojawiają się każdego dnia, więc podejmij działania. Dodatkowe znaczenia dla tej karty. Odpowiedź na twoje pytanie jest bliżej niż myślisz. Nie ignoruj oczywistości. Przed tobą coś ekscytującego. Upewnij się, że wydarzenia nie są nieproporcjonalne. Porozmawiaj z boginią. Poproś ją o pomoc. Rak. Pełnia księżyca w Pannie, jesteś wystarczająco dobry. Nadszedł czas, aby być naprawdę szczerym wobec siebie i zrozumieć, co skłoniło cię do zadania pytania. Czy byłeś pokorny do tego stopnia, że jesteś zbyt skromny? Pokora jest dobra, ale może posunąć się za daleko, a wylosowanie tej karty sugeruje, że możesz nie doceniać siebie. Nie musisz być błyskotliwy, tylko po cichu pewny, że jesteś wystarczająco dobry. Na drugim końcu skali musisz również szczerze odpowiedzieć na to pytanie, czy byłeś zbyt wybredny? Karta pełnia księżyca w Pannie wymaga prawdziwych odpowiedzi. Kiedy już ich udzielisz, powinno być łatwiej zobaczyć, w jaki sposób dotarłeś tam, gdzie jesteś. Twój następny krok powinien być wtedy dla ciebie bardziej oczywisty. Zwróć uwagę na szczegóły. Ciężka praca przynosi efekty. Dodatkowe znaczenie tej karty: zbyt duże zamartwianie się przyciągnie więcej rzeczy do zmartwień. Czy byłeś zbyt krytyczny? Przeprosiny mogą być w porządku. Przestań się oszukiwać. Podnieś swoją karmę, robiąc coś dobrego dla kogoś innego. Lew. Nów księżyca w byku stoi przed tobą dobrobyt. Ta karta często pojawia się, gdy pytasz o sprawę finansową lub gdy wątpisz w swoją wartość. Karta sugeruje, że możesz mieć to, czego chcesz, w tym rzeczy materialne, ale musisz wierzyć w siebie. Sprowadza się to do praw przyciągania, doceniaj siebie i innych. Możesz stworzyć dostatek! Byk kojarzy się z luksusową Wenus, a ta karta zawiera energię nowiu księżyca, więc teraz jest dobry moment na zrobienie dwunastomiesięcznego planu finansowego.
Ta karta może również sygnalizować początek nowego związku lub bardziej seksownych czasów. Jeśli zmagasz się z czymś od dłuższego czasu, nów księżyca w mocnym byku to znak, aby jeszcze się nie poddawać. Dodatkowe znaczenie tej karty. Wkrótce będziesz mógł sobie pozwolić na to, o czym marzysz. Określenie tego, co najbardziej cenisz, pomoże ci znaleźć spokój. Poświęć trochę czasu, aby się rozpieszczać. Rozpocznij zlecenie stałe na koncie oszczędnościowym, nieważne jak mała będzie to suma. Panna. Nów księżyca w raku, ty i twoi bliscy jesteście bezpieczni. W twoim życiu prywatnym nadchodzi nowy początek. Coś powstaje w związku z ludźmi i miejscami, które są dla ciebie najdroższe. Może to dotyczyć członka rodziny, współlokatora lub przeprowadzki. Jeśli chcesz iść naprzód z czymś wyjątkowym w swoim życiu prywatnym, ta karta jest dla ciebie przesłaniem, że możesz to zrobić. Jeśli zaniedbałeś swoją rodzinę, nadszedł czas, aby ponownie się z nią połączyć. Jeśli zaniedbałeś siebie, musisz lepiej o siebie dbać i bardziej się pielęgnować. Jeśli twoja niepewność cię powstrzymuje, nad tym teraz powinieneś popracować. Pracuj nad tym, bo tego pragnie twoje serce. Dodatkowe znaczenia dla tej karty. Pozwól komuś zbliżyć się do siebie. Rozpoczyna się nowy cykl dla twojego dziecka lub dzieci. Czas zweryfikować twoje cele, czy się zmieniły. Medytacja pomoże ci pozbyć się niepewności. Spędzanie czasu w pobliżu wody przyniesie ci spokój i odpowiedzi.